Bestsellerowa książka Zagrajmy jeszcze raz i magazyn arhn kropka e u już w sprzedaży. Każdy zakup wspiera działanie naszej redakcji. Ja już chyba zupełnie nie rozumiem współczesnego Dooma. Gdy w dwa tysiące szesnastym roku do sprzedaży trafił reboot, sens był dość jasny. Wskrzesić starą markę dla nowego pokolenia i chyba większość z nas będzie zgodna, że był to powrót diabelnie udany. Dużo strzelania, flaków i widowiskowej rozpierduchy. Gdy w dwa tysiące dwudziestym w sklepach wylądował Doom Eternal, no okej, da się tu ulepić wizję. Pomysły z klasycznego Dooma wzbogacono o lekkość i kinematykę nowszych odsłon zapomnianego Quake'a, zwiększając nacisk na poruszanie się w powietrzu, jego znajdźki czy laserowo-bombastyczną paletę barw trójki. I dodatkowo podkreślono ironiczność i kreskówkowość całego tego brutalnego teatru. Pistolet w łapie oraz wielka tabliczka z napisem „To tylko gra wideo, nie myśl o tym za dużo”. Ten zakręt w kierunku Quake'a, a szczególnie próba dodania serii wertykalności i nacisku na aspekty platformowe, miała taki efekt uboczny, że była zbyt odległa od części pierwszej i odrzuciła od siebie część graczy. To po prostu nie był już dla nich ten sam Doom. Choć akurat moim zdaniem w próżni dwójka broni się równie świetnie co jedynka. No i gdy już wydawało się, że rozumiemy trajektorię, nowe Doomy to taka mieszanka starej zagłady i wstrząsu, nagle autorzy znowu wyrzucają wszystko do kosza i po raz trzeci wyrywają niczym chwasta każdy element, rozbierając esencję współczesnych Doomów na czynniki pierwsze i odbudowując jako zupełnie nową grę. W efekcie trylogia jako całość to trzy zupełnie odmienne gry, połączone ze sobą postacią głównego bohatera oraz jego niepohamowaną żądzą rozbryzgiwania flaków demonów na każdy centymetr sześcienny świata. Różni się tylko metoda. I wiecie co? Ani trochę tego wszystkiego nie rozumiem, ale do odważnych świat należy i to właśnie dzięki takiemu odwracaniu moich oczekiwań wieki ciemne Dooma okazały się jasnym punktem w nabierającej rozpędu bibliotece gier od Microsoftu. No i wybaczcie, nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że bawiłem się piekielnie dobrze. No okej, sztampy odhaczone, przejdźmy do konkretów. Wiele wieków temu ziemia była rajem. Ludzie mogli mieć wszystko, korzystając w imię dobra... Ach, cholera, pomyliłem kartki. Skąd mi się tu zaplątał scenariusz Tajemnicy Sagali?
Tu wiele wieków temu raju nie było. W krainie Argent D'Nur, dawno przed wydarzeniami z odsłon poprzednich, potężni Makerowie kontrolują swoją najpotężniejszą broń. Slayer wysyłany jest do walki tylko wtedy, gdy wszyscy inni zawodzą. Gdy siły piekła atakują warownię strażników, z wielką niechęcią zgadzają się użyczyć jego usług w celu obrony tego taktycznego dla wszystkich stron konfliktu punktu. Piekło atakuje nie bez powodu, próbuje zdobyć pewien artefakt, a jak historia ta wplata się w fabułę reszty serii, no o tym będziecie musieli przekonać się sami, pod warunkiem, że was to w ogóle interesuje, bo bądźmy ze sobą szczerzy, wielu fanów serii po prostu przeklikuje filmiki, by dokopać się do mięska. Wystarczy, by wiedzieć, że The Dark Ages ma pełnić rolę prequelu, a wątek fabularny, choć interesujący, jest czysto pretekstowy i żeby cieszyć się grą, nie trzeba interesować się nim w ogóle. No więc we wstępie nawiązałem, że trójka znów zrywa z Quake'owym stylem rozgrywki, który wprowadził Doom Eternal i zresetował gameplay, idąc w swoją własną stronę. Więc zapytać możecie, jeśli nie Quake, to co? Odpowiedź brzmi: też Quake, tylko że gdzie mam wrażenie dwójka zachuśnięta była zręcznościowo, parkurowo, powietrzno-laserowym aspektem późniejszych części gry, tak najnowsza zagłada siorbie bardziej z mrocznych, szorstkich, gotyckich korzeni Quake'a jeden, wymieszanych z w sumie równie szorstkim, bardzo ninetiesowym chaosem pierwszego i drugiego Dooma. Wiecie, więcej Nine Inch Nails, trochę mniej Bones i Orb. Wizualnie Doom The Dark Ages stoi gdzieś w rozkroku pomiędzy wysokotechnologiczną, kolorową oprawą swoich poprzedniczek, mieszając ją retroaktywnie z średniowiecznymi warowniami, zbrojami otulonymi w skórę i hełmy z rogami. Coś w stylu tego, co próbowano zrobić parę lat wcześniej w Kung Fury, albo może dużo bardziej adekwatnie byłoby to porównać do szalonych okładek albumów metalowych. Battle Axe, Burn This Town, The Ritual Aura, Velothi, Nocturnus A D, Paradox, And Hell Followed With, Chimerical Reality, Slayer, Hell Awaits i wiele innych idealnie oddają te zderzenia światów. Doomslayer jest tu taką właśnie ożywioną postacią z okładki, ze swoim gnatem w jednej ręce, tarczą w drugiej, dosiadający swojego smoka, który jest jednocześnie jego motocyklem i odrzutowcem, przemierzający mroczne, przerażające, ale i zapierające dech światy. Sure, jasne, czemu nie?
To seria, w której niejednokrotnie wkładaliśmy już strzelbę w diabelskie dupsko, a on nadal nie ma dosyć. Uwierzę tu we wszystko. Aha, wsiada się też w wielkiego robota i napierdziela demony na pięści, jak w Power Rangers czy innym Pacific Rim. Jasne, spoko, co tylko chcecie. Nie zrozummy się źle, mówiąc, że to kolejny gameplayowy reset Dooma, nie mam na myśli, że to już nie jest Doom, bo cała podstawa gry pozostała tu bez zmian od dwa tysiące szesnastego roku. Tytuł podzielony jest na dwadzieścia dwie plansze, nazywane rozdziałami, i jak tam nadal celem gracza jest dotrzeć od punktu A do punktu F, zahaczając po drodze o zadania od B do E. Jak tam mamy dostęp do mapy, gdzie zobaczymy, że część etapów to dość korytarzowe i niepozwalające na zbyt dużą dowolność zwiedzania mapy, przypominające trochę proste labirynty, gdzie równą frajdę sprawiać ma nie tylko eksterminowanie fal demonów, ale też, jak w latach dziewięćdziesiątych, odnajdywanie kluczy i otwieranie sobie przejścia oraz odkrywanie dziesiątek pochowanych po etapach sekretów. Znów zbierać będziemy figurki i inne znajdźki rozciągające rozgrywkę, nawiązując w ten sposób do korzeni serii, i znowu zabawa kręci się wokół zdobywania nowych spluw, umożliwiających wyrządzanie krzywdy na sposoby, jakich nie wyśniłby sobie nawet papież Sergiusz trzeci. I znów nagradzani jesteśmy za grę agresywną, a ta trochę kantuje, by podbić stawkę. Ze zwłok wrogów leje się amunicja, zdrowie i wszystko inne, co jest nam akurat najbardziej w tym momencie potrzebne, i wszystko po to, by wciągać nas w tę uzależniającą pętlę agresywnego rozsiewania juchy. Zniknęło za to praktycznie wszystko to, co w Eternal było uważane za kontrowersyjne. Sekcje zręcznościowe praktycznie nie istnieją, podobnie jak elementy próbujące upodobnić grę do klasycznej automatówki, choć z małym wyjątkiem. Powraca tu bowiem koncept dodatkowych żyć, które pozwolą nam wskrzesić Slayera w środku potyczki. Kara za zgon bez nich też nie jest jakaś straszna, po prostu cofani jesteśmy do ostatniego punktu kontrolnego. Slayer zachował część swojej wertykalności, ale używana jest ona głównie jako narzędzie, a nie cel sam w sobie i służy głównie sprytnemu ukrywaniu smaczków chowających się na mapach. W miejsce nowinek Eternala dostaliśmy natomiast całkowicie przebudowany system umiejętności drugorzędnych opartych na tarczy bohatera, mocno przetasowany arsenał liczący aż kilkanaście zdolnych do ulepszenia pukawek, które zastępują stety bądź nie funkcję ognia alternatywnego i szereg większych etapów, które porzucają swoją korytarzową strukturę na rzecz większych przestrzeni, gdzie gracz może wykonywać cele w wybranej przez siebie kolejności, a przy okazji eksplorować i znajdować cele bonusowe. Nie nazwałbym tych ostatnich otwartym światem ani sandboxem, to nadal po prostu obszerne, zamknięte mapy o gęstej zabudowie, ale dające graczom większe pole do manewru i zbaczania z utartych ścieżek.
Najważniejszymi są jednak zmiany w tym, jak walczymy. Kluczową rolę gra tu nowinka w postaci tarczy Slayera, która jest jego wielozadaniowym narzędziem ofensywno-defensywnym. W swojej podstawowej roli pozwoli nam osłonić się przed nadlatującymi pociskami, możemy też ciskać nią w przeciwników, by zadawać im obrażenia. Z czasem nabierze dodatkowych zdolności. Będziemy mogli oszałamiać nią przeciwników, niszczyć za jej pomocą odległe zamki, parować ataki demonów i wiele, wiele więcej. Jej najważniejszą cechą jest natomiast możliwość wykonywania szarży, czyli potężnego doskoku na długie dystanse, co czyni z nas bestię nie do powstrzymania i w mgnieniu oka zamyka dystans między każdym przeciwnikiem. W The Dark Ages walka w zwarciu jest równie ważna co ataki dystansowe i takie połączenie obu tych cech sprawdza się świetnie, by Slayer faktycznie sprawiał wrażenie niepowstrzymanej maszyny do zabijania. Bardzo szybko stajemy się wojownikiem tak potężnym, że ścinamy jednym ciosem całe grupy demonów i jak zwykło się mawiać, to nie my jesteśmy zamknięci z potworami, to one są tu zamknięte z nami. Nic dziwnego, że nasz cichy protagonista jest tajną bronią Makerów. Quaz powiedział kiedyś w swojej recenzji, że Doom jest tańcem i coś w tym jest, tylko że w każdej swojej odsłonie w zupełnie innym gatunku muzycznym. Styl walki The Dark Ages jest bardzo gęsty, zachęcający nas nieustannie nie do fruwania i akrobacji niczym w Eternalu, a ciągłego skracania dystansu. Jest w tym wszystkim pewien rytm. Ostrzelać wroga, podbiec do niego w odpowiednim rytmie, puścić wiązankę z kiścieni, odskoczyć, sparować. Jeszcze bardziej uwypuklają to zielone pociski, które odbite wracają do przeciwników, zadając im druzgocące obrażenia. A niektórzy wrogowie, czerpiąc bardzo wyraźnie z gatunku Bullet Hell, czy odważyłbym się powiedzieć wprost Returnala Sony, atakują nas jednoznacznie wzorkami, które mamy rytmicznie odbijać, bawiąc się przy tym w wymijanie ciosów. Ale tu, w przeciwieństwie do poprzednika, jest to taniec czysto horyzontalny. Doomslayer bardzo rzadko wybija się w powietrze i mimo swojej szybkości i imponującego zasięgu skoku nadal sprawia wrażenie bohatera ociężałego, tanka, który może przyjąć na klatę wiele razów. Bardzo podobało mi się to podejście, gdzie z odpowiednim rytmem w ogóle nie trzeba przejmować się zdrowiem, zbroją czy amunicją, bo gra sama dawkuje nam je w nagrodę wedle potrzeby i z tego też powodu dużą część gry przechodziłem po prostu z całkowicie wyłączonym interfejsem, co swoją drogą wspaniale wpływa pozytywnie na możliwość zanurzenia się w tym świecie. Po jakimś czasie bycie Slayerem było już moją drugą naturą i nie potrzebowałem danych o tym, ile pocisków miałem w magazynku, ani ile sekund brakuje do regeneracji szarży. Nie musiałem tego wiedzieć. Byłem Slayerem, czułem to i naturalny rytm systemu walki.
W całym tym chaosie brakuje mi niestety tylko jednej rzeczy, którą kochałem w poprzedniczkach. Z jakiegoś niezrozumiałego mi powodu całkowicie pozbyto się brutalnych finisherów, które z wielką satysfakcją oglądało się w trakcie bitw. To spora strata, bo był to jeden z moich ulubionych elementów i przyjemna nagroda za skopane tyłki. Może zaburzały one rytm starć? Nie wiem, ale kombosy wręcz, które zastępują ich miejsce, niestety nawet się do nich nie umywają. No i skoro już troszeczkę spuściłem powietrze z tego balona ciągłego chwalenia The Dark Ages, to czuć chwilami, że gra była miejscami rozciągana trochę niepotrzebnie. Myślę tu głównie o dwóch nietypowych dla marki dodatkach, czyli wspomnianym wcześniej mechu i smoku, którymi pokierujemy w trakcie przygody. Z tych dwóch smok wypada moim zdaniem zdecydowanie lepiej. Jego rozgrywka jest stosunkowo różnorodna, nawet jeśli często sprowadza się do sprytnie zamaskowanego Q T E. Ale fruwanie po planszy na naszym rumaku i rozwalanie statków kosmicznych niczym w Gwiezdnych Wojnach, czy ściganie innych powietrznych jeźdźców jest całkiem spoko. Jest krótkim, ale przyjemnym odmulaczem, żeby standardowe mielenie zadów nie zrobiło się zbyt nudne. Nie ma tego w grze dużo i to dobrze, bo mam wrażenie, że bardzo szybko by się przejadło. Takie dobre, ale nie rób więcej. Dużo gorzej bawiłem się wsiadając za stery wielkiego robota, Atlana. Nie wiem jakim cudem z gry nie wycięto elementu, który w grze tak świetnej wybija się tym, że jest tak nudny, bez pomysłu i nijaki. Chodzi się wielkim chłopem w zwolnionym tempie, po zabudowaniach, które sypią się niezbyt widowiskowo i gra z demonami w zabawę, gdzie naciskamy unik, gdy atakują, albo atak, gdy nie atakują. Przy pierwszym przejściu gry jeszcze się to odrobinę broniło, bo jak w przypadku Smoczyska nie ma tego w Doomie dużo. Ale już za drugim razem trochę żałowałem, że nie mogę ich po prostu pominąć. Nie widzę w tych segmentach niczego, co czyniłoby je wartymi polecenia. Zabrakło mi też jakiegoś ogromniastego bossa w stylu ikony grzechu z Doom Eternal, ale nie chciałbym wdawać się tu niepotrzebnie w spoilery fabularne. Po przejściu gry też na razie wieje trochę pustkami, nie ma już żadnego trybu multi, jakichś dodatkowych wyzwań, cheatów na dyskietkach i tak dalej. Można co najwyżej wrócić do poprzednich misji, żeby je pomaksować i poznajdować brakujące sekrety. Choć akurat seria znana jest z tego, że Bethesda mocno wspiera ją po premierze i często nowinki dodawane są w aktualizacjach i kolejnych płatnych dodatkach, więc może i tu będzie tak samo. W każdym razie na tle mocno popaczowanych już poprzedniczek, Dark Ages wydaje się w menu odrobinę goły.
Inne rzeczy, o których warto wspomnieć, ale których nie chcę za bardzo psuć spoilerami, to system progresji. Zdobywaną w kampanii broń ulepszamy, zbierając trzy typy surowców. Złoto jest dość powszechne i pozwala nam kupić najbardziej podstawowe z ulepszeń. Późniejsze będą wymagały odnajdywania rubinów i kryształów zjaw, które to często poukrywane są w strefach sekretnych. Daje to kolejną zachętę do eksplorowania, a nie tylko przebiegania od markera do markera. Po drodze znajdziemy też kilka modyfikatorów zmieniających efekt towarzyszący parowaniu oraz alternatywną dla klasycznego kopniaka i pięści broń białą. Każda ma swoje proste drzewko rozwoju oraz unikatowe zachowania. Poza normalnymi przeciwnikami zmierzymy się również z różnego rodzaju dowódcami, a niektórzy z nich trzymają przy sobie ulepszenia dla naszego maksymalnego zdrowia, zbroi czy ilości amunicji, jaką możemy przy sobie nosić. Inni, silniejsi wrogowie wzmacniają wszystkich przeciwników, póki ich nie pokonamy, a jeszcze inne warianty chowają się za grubą tarczą, którą opuszczą dopiero jeśli zbijemy do zera ich pasek morale, mordując ich pobratymców. To takie ładnie ubrane w lore wyjaśnienie konieczności naparzania się z coraz silniejszymi falami wrogów na niektórych arenach. A jeśli na strzelankach zjedliście zęby, to przynajmniej dla mnie domyślny poziom trudności był zdecydowanie zbyt łatwy, a ulepszone gnaty szatkowały wszystkich wrogów z bossami na czele bez najmniejszego wysiłku. Zachęcam więc do spróbowania się na wyższych, a przy okazji warto napomknąć, że jak zwykle Doom charakteryzuje się masą wręcz opcji personalizacji swojego doświadczenia. Poza predefiniowanymi schematami poziomu ręcznie skonfigurujemy wiele elementów, takich jak agresja wrogów, okienko parowania, a nawet przyspieszymy grę do stu pięćdziesięciu procent lub spowolnimy ją. Pozmieniamy rozmiary wskaźników, całkowicie wyłączymy interfejsy, a paski opcji graficznych pozwalają ustawiać się nie tylko od niskich do wysokich, ale aż do ultra koszmaru i każdy podelement może być dodatkowo dostosowywany ręcznie. Pod tym względem id Software zawsze dawało radę.
Demony nie pokonałyby bariery, więc wpuszczają je wyznawcy. Tiro!
Transportery! Jak długo jeszcze?
Łącz z biskupem. Dywizja Weilena będzie dopiero za godzinę.
No i skoro wrzucam już do jednego wora rozmaitości, wersja pecetowa gry, którą ogrywałem na Steamie, dostępna była z polskimi napisami i dubbingiem. I to całkiem niezłym dubbingiem, ale podobnie jak Indiana Jones całkiem niedawno, jest to kolejna gra od studia Microsoftu, która nierozerwalnie łączy język napisów z językiem dialogów. Nie wiem jak na innych platformach, ale tu, jeśli chcecie angielski dubbing i polskie napisy, to nie znalazłem takiej opcji. I jedno i drugie musi być albo po angielsku, albo po polsku. Ech.
A bardzo zależało mi na tym, żeby w nowego Dooma zagrać konkretnie na pececie. Z jednej strony dlatego, że klawiatura i myszka do strzelanek to dla mnie oczywiście mus, ale też z uwagi na to, że kolejne wydania serii to wspaniały pokaz możliwości silnika. I moim zdaniem id Tech osiem nie zawodzi. Miłą odmianą jest móc odpalić grę wyglądającą tak bosko jak Doom The Dark Ages w cztery K, powyżej sześćdziesięciu F P S ów, w najwyższej możliwej jakości obrazu ultra koszmar i nie musieć przy tym korzystać z żadnej formy Nvidiowego D L S S. Nowy Doom zachwyca swoją optymalizacją i choć przyznaję, grę recenzowałem na nadal potężnym R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt, to nawet tu rzadko spodziewać się mogę współczesnej gry po prostu działającej w swojej natywnej rozdzielczości bez korzystania z upscalowanych sztuczek. Jak piękny Doom jest, każdy widzi, więc nie będę się nad tym mocno rozwodził, natomiast coś, czego tu nie zobaczycie, głównie dlatego, że nie istnieją, są czasy ładowania. Tak krótkie, że ekrany proszące o wciśnięcie spacji, by kontynuować, wydają mi się tu zupełnie zbędne, bo naprawdę nie ma tu na co czekać. Trochę rozdarty jestem w kwestii wymagań sprzętowych, bo jest to kolejna gra, która domaga się w minimalnych karty graficznej z ray tracingiem, którego nie da się wyłączyć w opcjach. A gra chyba trwale przypięta jest już do renderera Vulkan. Z jednej strony będzie to bolało sporą grupę graczy, z drugiej najstarsza wspierana karta R T X dwa tysiące sześćdziesiąt Super ma już sześć lat, więc może nie powinno nas już dziwić, że technologia prze do przodu. Liczę na wasze przenikliwe opinie w tej sprawie w komentarzach. Jednoznacznie świetnie zrealizowana jest za to oprawa dźwiękowa, zarówno budujące idealny nastrój kawałki, jak i przestrzenne efekty dźwiękowe, bardzo sprytnie mieszające nowoczesne udźwiękowienie z elementami pamiętającymi jeszcze czasy trzydziestodwuletniego już oryginału. I tu na szczęście nikt nie jest dyskryminowany przez wzgląd na swoją kartę dźwiękową. Biorąc pod uwagę ciężar i wymóg ray tracingu do odpalenia gry, nie spodziewałem się cudów po wydajności w trybie przenośnym i niestety moje obawy się potwierdziły. Żeby gra w ogóle się uruchomiła, wymagane były przedpremierowe sterowniki A M D, ale udało mi się odpalić tytuł na R O G Ally, gdzie na domyślnym presecie Low i siedemset dwadzieścia p gra utrzymywała około trzydziestu F P S ów, spadając nawet do niskich dwudziestu kilku w scenach akcji. Po odpaleniu upscalera F S R osiągnąłem już bardziej przyzwoite czterdzieści pięć do pięćdziesięciu klatek i musicie uwierzyć mi na słowo, że na ekranie konsoli wygląda to lepiej niż mocno skompresowany obraz z wbudowanej przechwytywarki.
F S R przestawiony w tryb maksymalnej wydajności przebija nawet sześćdziesiąt F P S ów, ale robi się tak brzydki, że nie da się na to patrzeć. Ogólnie jestem zawiedziony, bo Doom Eternal wyciągał tu luźno dziewięćdziesiąt F P S ów i wyglądał spoko. I myślę, że gdyby dało się wyłączyć ray tracing, widzielibyśmy tu podobne wyniki, ale niestety nie da się go wyłączyć, a przynajmniej ja nie znalazłem takiej opcji. Pewnie grzebiąc w ustawieniach dałoby się wycisnąć więcej klatek, może nawet utrzymać stabilne sześćdziesiąt F P S kosztem jakości obrazu i rozdziałki, ale na pierwszy rzut oka nie jest tu najlepiej i sugerowałbym do grania jednak jakąś mocniejszą platformę. Zagrałem więc również na swoim kilkuletnim już laptopie i faktycznie przeskok na sprzęt spełniający wymagania sprzętowe to niebo a ziemia. Kod przedpremierowy wymagał tu zainstalowania dostarczonych przez Bethesdę przedpremierowych sterowników, ale potem gra śmigała już bez zarzutu na mobilnym R T X trzy tysiące sześćdziesiąt z równie mobilnym procesorem i siedem. Choć technicznie system miał za mało V RAM-u, tylko sześć zamiast wymaganych ośmiu, to tytuł pędził w tysiąc czterysta czterdzieści p w okolicach sześćdziesięciu klatek na średnich ustawieniach graficznych, co pozwalało już grać całkiem komfortowo. Za nic nie chciał włączyć się tu D L S S. Jego wybranie zawieszało grę. Podejrzewam, że premierowy sterownik naprawi ten problem, ale domyślam się, że dostałbym w ten sposób jeszcze trochę klatek. Myślę więc, że akurat w przypadku tej produkcji minimalne wymagania pozwolą faktycznie nie tylko grę odpalić, ale i nawet zrobić to w miarę płynnie. No i taki to właśnie okazał się dla mnie nowy Doom. Spędziłem z jego kampanią ponad piętnaście godzin przy pierwszym podejściu i czuję, że szykuje się ich jeszcze kilka. Doom The Dark Ages jest w czasach bezpiecznych sequeli grą odważną i chociażby za to należy mu się uznanie. To, czym przyciągnął mnie do siebie, czyli swoją bezkompromisową próbą znalezienia dla siebie kolejnego unikatowego punktu zaczepienia, może być jednocześnie tym, czym odrzuci od siebie fanów pierwszej czy drugiej odsłony, tak jak Doom Eternal rozjechał się z oczekiwaniami miłośników wydania z dwa tysiące szesnastego. Id Software znów krzyżuje ze sobą D N A Dooma i Quake'a, wyciągając z pieca co rusz nową kombinację cech obu tych tytułów. Jeśli podejdzie się do niej właśnie w ten sposób, myślę, że można się będzie bardzo pozytywnie zaskoczyć. Ja w tej techno-średniowiecznej baśni odnalazłem się jak u siebie.